No bo tu już ziemię właśnie.
Dobrze, dobrze, będzie go trzymać.
Dobra, dobra. Dawaj, dawaj, dawaj.
On go będzie trzymał, dobrze, dobrze.
My sobie będziemy trzymać.
Dobrze idzie.
Dobrze idzie, buku na.
Położył go na ziemię, spokojnie niech siedzi.
Dalej go odniesiemy i na paletę i już.
To jest najważniejsze. W tej chwili sprawa jest prosta, bo to jest na terenie już należącym do dzierżawionego przez OSY. Prawda?
Gdzie on będzie stał?
Dokładnie będzie stał w tym miejscu.
Aha.
Tutaj obok tej folii będzie troszeczkę opuszczony w glebę, czyli w trawę. Ta lokalizacja, gdzie będą tutaj, wiesz, stąd będą startować wycieczki, bo tak planujemy, żeby tutaj autokarowe wycieczki z miasta, nie spod Adama Mickiewicza, ale właśnie stąd startowały, żeby dzieciaki robiły sobie zdjęcia siedząc na tym i po prostu no, ten element edukujący młodzież jest szalenie istotny również, nie?
To będzie wandaloodporne?
To będzie idiotoodporne, tak? Dlatego, że to będzie tak kotwiczone, żeby nikt po prostu ze złomiarzy nie próbował tego na tym zarobić. Nie?
Jak pani tą rzeźbę budowała? To znaczy buty, ta siatkowa koszulka.
No, no. Oczywiście nie, zaczyna się od konstrukcji metalowej oczywiście, nie? Wszystkie proporcje muszę pomierzyć, długość rąk, nóg i tak dalej. I w ogóle całej postaci, tą postać wydłużyłam o jakieś 10 cm w stosunku do oryginału, bo on miał 175, a ten ma 185. Bo wiadomo, że potem jak model ten w odlewie się troszkę kurczy, poza tym jak jest w plenerze rzeźba, to ona optycznie się też zmniejsza. Nie? Czapkę dostałam od pana tego szefa żeglugi tej, pana Hofera.
Hopfera?
Tamto co dopiero ktoś idący i nawet <clears throat> po prostu wypertraktowałam, że on mi da w prezencie tą czapkę, żebym ja ją mogła <laughs> zniszczyć. Najpierw nie chciał, stwierdził, że no trochę go szkoda, bo on miał tam muzeum i tego, ja mówię, no ale wie pan, no ona jest taka fajna, że akurat mi pasuje na głowę. A buty to są buty mojego syna <laughs> dorosłego, który tam gdzieś w nich chyba, nie wiem, takie turystyczne bardziej. No i też właśnie on po prostu wszystko modeluje z oryginału. Koszulka siatkowa to jest koszulka mojego męża z lat 60., jak był jeszcze piękny i młody. <laughs> Chyba jeszcze studentem był.
Tak mi się też podoba ta koszula, nie? <clears throat> I leżała długo w szafie, szkoda mi było wyrzucić, bo ja jestem taka śmieciara, że zbieram wszystko, bo się czasem kiedyś przyda i faktycznie przydała mi się ta koszulka też. Siadałam mu na kolanach i długie godziny formowałam twarz. Właściwie twarz to chyba z 4 razy zmieniałam, bo ciągle była nie taka, jak chciałam. No bo mam kilka zdjęć, jedne są takiego młodszego Zacharka, a drugie zupełnie starszego, więc to jest tak coś pośredniego między... Tylko chciałam, żeby on miał tak o 50 lat, nie? Czy około 50, 50, 60.
Też nie podoba to to.
No ja tam tego właśnie.
Ja wiem, że pani.